Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. A, śmieję się, bo tutaj zobaczyłem coś i za chwilę będę Wam to chciał zaprezentować. Pytacie mnie o moje syngonia, dlatego postanowiłem, że dzisiaj taki nagram luźny odcinek i pokażę Wam, jak moje syngonia traktuje miłością macoszą, jak one rosną. Zapraszam na film. Taka była krótka euforia syngoniowa w tamtym roku i pamiętam, że za niektóre tutaj osobniki płaciłem kupę kasy, a po kilku tygodniach straciły <laughs> niestety na wartości. Kilka odeszło. W sumie rosną dobrze. Ktoś mnie pytał właśnie o syngonium albo variegata, czy się opłaca kupować. Oczywiście, że się opłaca. Roślina prezentuje się zawsze bardzo ładnie i jest bardzo atrakcyjna. W sumie żadnej tutaj wielkiej teorii dotyczącej jej prowadzenia nie ma i pozwólcie, że ją przyniosę. <laughs> Oto i ona. To jest moje syngonium albo variegata. Tak sobie rośnie, jak sobie rośnie. Słuchajcie, ja tutaj stoi na oknie, po prostu ziemia jest kompletnie przesuszona, bo już dawno tego nie podlewałem. Syngonia nie lubią takiego bardzo mokrego podłoża, dlatego nic jej w sumie, nic jej, nie wiem, czy syngonium to jest on, czy ono, czy ona. I też nie rozmnażam, obetnę na jakiś czas, raz na jakiś czas, słuchajcie, jak za daleko wyjdzie albo coś, bo one do światła, stoi na oknie, ale mimo wszystko nad te okno tam jeszcze do góry chce rosnąć. Zobaczcie, listki zasuszone. Tutaj w ogóle już biała panna, biała dama, bym wręcz powiedział. Może to tutaj przyczepimy razem, żeby to jakoś tutaj wyglądało. Jak mówiłem, w tamtym roku miałem taką syngoniową miłość, ale mi przeszło po tym, jak mi odeszło kilka takich drogich, wiecie, odmian, to zaprzestałem w sumie kupywania i teraz oglądałem też na eBayu różne rzeczy, jakieś tam już jest, jakieś tam już są kupę nowych odmian i za kupę pieniędzy. I pamiętam, taka była historia właśnie Syngonium Tricolor.
Pink Tricolor, Splash Tricolor, bardzo drogie. Kupiłem raz za 500 euro doniczkę i słuchajcie, te syngonium w ogóle mi nie chciało rosnąć. No i sprzedałem je za taką samą w sumie sumę i potem trochę przycichło o tym syngonium i okazało się po jakimś czasie, to było chyba w tamtym roku, że chcą wszyscy mieć to znowu to syngonium. Zobaczcie, no tutaj roślina jest ewidentnie pozbawiona jakichkolwiek szkodników. Szkodnikami są tylko te białe liście, które jak są, na przykład teraz już jest lekko przesuszona roślina, no to syngonium zabija je po prostu, bo te liście nie pomagają w ogóle, wiecie, w utrzymaniu jej przy życiu i tak powoli, powoli ona te liście po prostu zabija tą wariegację, nie tworzy się żadna fotosynteza, tak więc chcę się ich pozbyć. Wydaje mi się, że na wiosnę, tak może w połowie marca, zaczniemy robić pierwsze mystery boxy i tutaj na pewno to potnę i na pewno znajdzie się coś z tych syngonii tutaj, z tego albo wariegaty w mystery boxie. No. Dosadzałem tutaj też kiedyś, ale się nie przyjęło. Tutaj widzicie, tutaj mamy kilka razem, tu są takie pojedyncze. Niech sobie rośnie. Jest, bo jest, szkoda wywalać, nie? Muszę podlać oczywiście. Za chwilę skoczę po nagrywaniu po kanewkę i podleję. A tutaj widzicie, że obcinałem ostatnio, bo już mi tutaj wychodziła pod sufit, a tam nie ma słońca, nie ma żadnej jakiejkolwiek jasności. Wydaje mi się, że zmienię również temu syngoniowi miejsce, bo na tym oknie będę znowu chciał poustawiać moje tutaj paliki z epipremnami, bo mimo wszystko takie prawdziwe słońce, prawdziwa jasność jest najlepsza, a to postawię po prostu gdzieś tutaj pod jakąś lampą, niech sobie stoi. Na środku pokoju, pozwiązuję to może lepiej, może porobię kilka sadzonek, nie wiem, może tutaj coś dosadzę, może z tych jeszcze dwóch innych doniczek albo z trzech i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, ja to zanoszę z powrotem i przychodzę za chwilę z kolejną donicą. A teraz tak pomyślałem właśnie, że mógłbym to syngonium konfetti w sumie też tutaj dosadzić do tego. Po co mi jeszcze jedna doniczka? Jeszcze więcej tego wszystkiego tutaj.
Ładna. Polecam osobom, które lubią takie właśnie kolorowe liście. Tutaj w sumie mogłoby się wydawać, że ma fajną, dużą doniczkę, ma też fajny taki przewiewny substrat i powinno to rosnąć, ale widzicie, jakoś coś temu syngoniowi nie pasuje. Ja zaraz tam postawię z boku i trzeba będzie dosadzić. Tutaj to jest prawdziwy busz, ale wiecie co? Tu jest wszystko osypane. Tu jest wszystko obsypane. Czym to było obsypane? Jak to się nazywa? To białe. Jak to się to białe nazywa? Zobaczcie, do ukorzeniania, no, do rozluźnienia ziemi. Zapomniałem znowu. I tu jest kilka różnych rodzajów, słuchajcie. Też jest tutaj sucho. Ja myślałem może, że jak to się tutaj, wiecie, jak tutaj postawię tą drabinkę, to będzie to jakoś fajnie rosło. Rośnie. Stoi pod lampą. Tutaj widzę, że jeden liść... A, okej, on jest stary. To go może oberwę. Nie powiem Wam, co tu wszystko rośnie, ale na pewno rośnie konfetti. Wiem, że była tutaj panda, był batik. No batik tutaj, patrzcie, jakiego ma pięknego listka. Batik, pink, coś tam, illusion i w ogóle. A tutaj batik ma też fajne liście, ładnie. Ładne są te liście batika. Wszystkiego tutaj po trochu. Ja miałem to wszystko, jak wiecie, w doniczkach porozsadzane, ale z braku miejsca zasadziłem wszystko do jednej kupy. Ja już tutaj obcinałem kilkakrotnie, wysyłając właśnie mystery boxy. Ja wiem, że syngonia są bardzo lubiane, dlatego wysyłam po prostu, obcinam i wysyłam. Tutaj mamy coś, widzicie, z braku tego słońca, chyba tej jasności, te liście też zarzuca. Nie wiem, czy to nie jest syngonium albo syngonium albo aurea, aureum, coś w tym stylu. Ale sobie rośnie. O.
Pięknie się te liście wybarwiają. I tutaj one stoją właśnie pod lampami verticany. I tak tutaj raz na jakiś czas staram się to wsadzać, żeby one się, wiecie, tak do góry pięły, ale one się trochę na boki rozchodzą. No i tutaj patrząc w tą doniczkę, nic no nie odeszło. Oczywiście te starsze liście odchodzą, ale jak tutaj widzę, żadna roślina nie zginęła. Tutaj było obcięte na jesień. O, zobaczcie, jak to się nazywa, no? Pomóżcie mi. Miałem w tym hoję tutaj perlit. Tu jest pełno perlitu, bo kilka razy tutaj zrzuciłem po prostu ręką, zahaczyłem albo coś z tymi hojami i mi się zawsze tutaj rozsypywało. Przydałoby się wykąpać, ale to zrobimy to innym razem. Rośnie sobie ładnie wszystko. Wielkie są, ale naprawdę byłyby jeszcze większe, gdyby dostawały regularnie wodę i gdybym ich tutaj, wiecie, ciągle nie obcinał. A tego liścia można też tutaj, o, cak. Taka wygląda jakby zmiana grzybowa. No to to odstawiamy. Pytonek. Tutaj mamy Syngonium tricolor, variegata chyba, czy pink tricolor, już teraz nie pamiętam, jak się nazywa. Ja wiem, że to trzeba dać na palik, żeby tak po prostu nie zdziczało, ale ja sobie tutaj owinąłem o tą inną tą piramidę i sobie myślę, a rób co chcesz. W sumie teraz mógłbym to pociąć i dodać do spagnum, do słoika ze spagnum, żeby może uzyskać nowe rośliny i byśmy tutaj te cudo po prostu dosadzili tam do tego albo wariegaty. A jak tutaj widzę, to tu jest w sumie młoda roślinka, zobaczcie. No i ten tutaj korzeń, no to już kupę czasu też taki wystający. No nie powiem, że jest ładne, chociaż takie mini listki też mają jakiś urok w sobie, ale chyba to mówię, zaraz potnę i wrzucę do jakiegoś pudełka ze spagną, niech się ukorzeniają. W sumie tą roślinę mam też z takiego małego tylko ogryzeczka z jednym listkiem. No i dało radę. I chyba najwyższy czas, żeby się za to wziąć, bo nie wygląda to ani za dekoracyjnie, ani za zbytnio ładnie.
No bo szkoda w sumie, nie? Teraz to obwiązywać i tak na paliku puścić. Patrzcie, takie malutkie mini listki, jakie mają piękne wybarwienie. No. Poczekajcie, matka to jest macocha, a ojciec to co to jest? Matka jest macocha, a ojciec to jest ojczym. O, no to tu jest widocznie, zobaczcie, miłość ojczymowa. Kurwa, a to już jest ciężkie. Opsala. No tutaj się już troszeczkę inaczej dzieje. To było też kilkakrotnie było cięte. I nawet Justynie cięłem kilka tutaj sadzonych z tych syngonii. No tu jest też taki brutalny miszmasz. Nie wiem, czy to jest batik w sumie. Ja wiem, że gdzieś tutaj jeszcze jest jajecznica. Jest też Three Kings, wydaje mi się, ale teraz nie wiem, które to jest te Three Kings, czy w ogóle ona jeszcze żyje. Jajecznica tutaj jest w środku. Zaraz Wam postaram się pokazać i chyba... Ojej, ja to wyciągnąłem, patrzcie, z ziemi. A co to się tu stało? No, dobra, patrzcie. To była jajecznica i ta jajecznica... Ja ją tak wsadziłem, no ale nie wygląda to za dobrze. Zobaczcie. No totalnie jest wysuszona. Ja zaraz tam zrobię palurem dziurę i wsadzimy to. Tutaj było kilka takich syngonii, słuchajcie, kupionych w tym holenderskim sklepie wysyłkowym. Malmuro czy Mambulo, coś w tym stylu. Tutaj co to jest? A nie, to jest wszystko, to jest... Wszystko to jest tutaj, jak to się nazywa? Perlit, o, rozsypane. No tutaj nie za bardzo to wszystko jakoś rośnie, bo też to były takie, wiecie, malutkie roślinki. To jest fajne. Nie wiem, czy to jest te om ornak, czy or om, coś w tym stylu. Wybaczcie, że dzisiaj tych nazw tutaj wam nie powiem, ale mówię. Ojczyma miłość. O, czy om ornak, coś w tym stylu. Tak sobie stoją, rosną jako tako. Wydaje mi się, że gdyby one stały w takim bardziej jaśniejszym miejscu, tu są pod lampami, ale mimo wszystko te lampy są trochę oddalone od tych doniczek. I o.
I z drugiej strony też mi szkoda ich się pozbywać, bo to też jest taka, wiecie, historia zielonego okna. I zobaczcie, że tutaj to stoi przy nawilżaczu, a mimo wszystko te listki mają problem, żeby się rozwinąć. I to mnie właśnie denerwuje przy syngoniach. I częsty problem właśnie przy syngonium albo variegata, że te liście mimo wszystko mają problem, żeby się rozwinąć. Tutaj też trochę tak tego jest. I to mnie właśnie tak trochę do tych roślin zraża po prostu. No ale sobie stoją, mówię, gdzie mam ich oddać, ich sprzedać, niech sobie rosną. To cudo zaraz też wsadzę. Tyle pieniędzy kosztowało <laughs> i no, nie dostaję tyle miłości, ile potrzebuję. Czy to były wszystkie syngonia? Wydaje mi się, że wszystkie to były syngonia. Więcej grzechów nie pamiętam. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał, taki luźny, syngoniowy. Jeżeli ktoś zna te nazwy tych syngonii, to może mi oczywiście napisać w komentarzu. Możecie również napisać w komentarzu, jakie są wasze doświadczenia z tymi roślinami. Ładne są, no ładne. Tylko mówię, trochę są denerwujące. No ale są, to niech rosną. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam. Życzę miłego wieczoru, dnia. Obojętnie o której godzinie oglądacie. Pamiętajcie, że łapka w górę i nawet kropka pod filmem jako komentarz poszerza zasięgi Królestwa Zielonego Okna. <laughs> Dziękuję. Trzymajcie się. Zdrówka. Pa, pa.